Bóg stworzył psa i powiedział: siedź cały dzień przy drzwiach swojego domu i szczekaj na każdego, kto wejdzie albo przejdzie obok. W zamian za to dam ci 20 lat życia. Pies odpowiedział: 20 lat szczekania to długo, może tylko 10, a pozostałe 10 ci oddam. Bóg się zgodził. Następnie Bóg stworzył małpę i powiedział: baw ludzi, rób sztuczki i sprawiaj, że będą się śmiać. Za to dam ci 20 lat życia. Małpa powiedziała: sztuczki przez 20 lat to długo, może oddam ci 10 lat tak jak pies. Bóg się zgodził. Potem Bóg stworzył krowę i powiedział: będziesz chodzić z rolnikiem na pole, pracować cały dzień w słońcu, rodzić cielęta i dawać mleko, by utrzymać rodzinę rolnika. Za to dam ci 60 lat życia. Krowa powiedziała: to ciężkie życie, 60 lat to za długo, może wezmę tylko 20, a pozostałe 40 ci oddam. Bóg się zgodził. W końcu Bóg stworzył człowieka i powiedział: jedz, śpij, baw się, zakochuj i ciesz się życiem. Dam ci za to 20 lat życia. Człowiek powiedział: tylko 20 lat? A może mógłbym dostać moje 20, plus te 40 od krowy, 10 od małpy i 10 od psa. Razem 80. Bóg powiedział: no dobrze, sam chciałeś i dlatego przez pierwsze 20 lat jemy, śpimy, bawimy się i cieszymy życiem. Przez kolejne 40 lat harujemy na słońcu, żeby utrzymać rodzinę. Następne 10 lat robimy małpie sztuczki, żeby rozbawić wnuki. A ostatnie 10 lat siedzimy na werandzie i szczekamy na wszystko.